Tragedia podczas sesji Rady Miasta. Nie żyje skarbnik miejski Piotr Barczyk. Podczas poniedziałkowej sesji Rady Miasta Zabrze doszło do nagłego zatrzymania akcji serca u Piotra Barczyka, miejskiego skarbnika. Myślnik. Zmarł mimo reanimacji, przekazał w rozmowie z PAP Dawid Wowra, rzecznik magistratu. Do tragedii doszło w poniedziałek po południu podczas sesji Rady Miasta Zabrze. Nagle zasłabł Piotr Barczyk, miejski skarbnik. Jak przekazał rzecznik tamtejszego ratusza Dawid Wowra, na miejsce niezwłocznie wezwany został zespół pogotowia ratunkowego. Zabrze. Nie żyje skarbnik miasta Piotr Barczyk. Niestety, pomimo przeprowadzonej akcji reanimacyjnej nie udało się uratować życia mężczyzny. Wciąż nie możemy uwierzyć w to, co się stało, powiedział Wowra w rozmowie z Polską Agencją Prasową. Doznał nagłego zatrzymania akcji serca podczas sesji Rady Miasta Zabrze. Łączymy się w bólu z rodziną oraz bliskimi, poinformował Wowra. Barczyk był skarbnikiem miasta nieprzerwanie od 1997 roku. W tym czasie współpracował z trojgiem prezydentów. 31 stycznia 2024 roku skończył 61 lat. Obrady Rady Miasta przerwano. Mają zostać wznowione we wtorek o godzina 12. Barczyka pożegnano również wzruszającym wpisem na profilu miasta Zabrze w mediach społecznościowych. Był niezwykle oddanym swojej pracy samorządowcem, serdecznym kolegą i współpracownikiem. Rodzinie i bliskim zmarłego składamy serdeczne wyrazy współczucia, czytamy.